Na pewno w tym filmie jeszcze nie widzieliśmy, dopiero zobaczymy. Ważne są ta strona emocjonalna, miłosna i erotyczna również jest ważna. Czy dla ciebie kręcenie właśnie takich scen miłosnych, erotycznych to jest duży kłopot? Wiadomo, że na planie są odpowiednie osoby, które koordynują te sceny, ale jak to jest dla ciebie jako aktorki w sumie z jeszcze niezbyt dużym, prawda, bagażem kariery?
To jest na pewno wyzwanie, natomiast to jest wyzwanie, na które ja się zgodziłam od momentu przeczytania scenariusza, bo to czułam, że jest granica, którą ja jestem w stanie przekroczyć, że to jest coś, z czym ja się jestem w stanie zmierzyć i chciałam to zrobić. I dlatego w ogóle tę rolę przyjęłam. No i chyba tyle w tym temacie, tak mi się wydaje.
A jak się pracowało z Piotrem Stramowskim?
Wspaniale. Piotrek jest przemiły, niezwykle empatyczny i naprawdę roztoczył nade mną parasol bezpieczeństwa i czułam się bardzo bezpiecznie przez cały okres trwania zdjęć.
Ludzie i zwykli widzowie, ale też recenzenci będą bardzo pilnie ten film oglądać, analizować i porównywać do filmu Blanki Lipińskiej 365 dni. Czy jesteś przygotowana na taką krytykę, na taką ocenę?
Ja nie myślę o krytyce i o ocenie. Ja już moją pracę wykonałam najlepiej jak potrafiłam, i mam nadzieję, że interpretacja jej będzie jak najbardziej pozytywna. Natomiast jeżeli nie będzie, no to z ostatnim dniem na planie ja już zrobiłam wszystko, co mogłam z mojej strony. A też jeżeli chodzi o porównywanie, nie wiem, ja nie czytam takich rzeczy.